Nazywam się doktor Nathaniel, a to jest Umysł Plus. Lepsze życie dzięki psychologii. Tematem dzisiejszej krótkiej prelekcji jest wzrost znaczenia beta. To krótka rozmowa na temat wzrostu znaczenia mężczyzn beta. W internecie dużo się mówi o mężczyznach o wysokiej wartości, mężczyznach alfa, którzy potrafią odnosić sukcesy zarówno w życiu, jak i na rynku seksualnym. Wiemy, że przy wszystkich innych czynnikach równych kobiety mają tendencję do wybierania partnerów i umawiania się z mężczyznami o wyższym statusie. To znaczy, że mają tendencję do wybierania partnerów i umawiania się z mężczyznami wyżej w hierarchii. Z tego samego powodu wiemy, jak trudno jest wspiąć się w tej hierarchii, co oznacza, że ci na szczycie muszą być bardziej kompetentni, bardziej pracowici, bardziej inteligentni, bardziej bezwzględni i tak dalej niż ci na, na dole. Jednak wszystko to nasuwa pytanie, jeśli mężczyźni alfa mają znajdować się na szczycie hierarchii społecznej, to dlaczego tak wielu naszych liderów korporacyjnych, ikon kultury i wybranych polityków to słabi frajerzy? Dlaczego nie widzimy alfa czadów rządzących światem, podczas gdy obserwujemy zwrot w kierunku tradycyjnej męskości jako czegoś pozytywnego w ostatnim cyklu wyborczym? Dlaczego tak wielu przywódców na całym świecie wydaje się być beta mężczyznami? Jakby to nie powinno być możliwe, prawda? W rzeczywistości na pierwszy rzut oka wydaje się to być wadą naszego modelu. Czy faceci na szczycie, niezależnie od tego, jak się prezentują, nie powinni być z definicji alfa? Co się dzieje? To bardzo interesujące pytanie. W dzisiejszym odcinku przedstawię możliwe wyjaśnienie tego zjawiska. Na początek należy zrozumieć, że obecna sytuacja nie jest stanem ostatecznym. Nie tak powinno wyglądać zakończenie gry. To, czego obecnie doświadczamy, jest etapem pośrednim w ruchu społecznym, który może, ale nie musi doprowadzić do zakończenia, w zależności od bieżących i przyszłych wydarzeń. Mężczyźni beta na stanowiskach władzy nie są pożądanym celem końcowym. Jest to jedynie niezbędny krok w kierunku tego celu. Najlepszą analogią, jaką udało mi się wymyślić, aby wyjaśnić, co się dzieje, jest program telewizyjny Survivor. Nie jestem, nie jestem wielkim fanem Survivor, ale znam zasadę programu i uważam go za absolutnie fascynujący z punktu widzenia psychologii społecznej. Wygrana w grze zależy od prawidłowego dostosowania się do zmiennego systemu strategii w nieustannie zmieniającym się środowisku społecznym. Nie wystarczy być najmądrzejszym, najsilniejszym, a nawet najbardziej lubianym lubiany. To prawdziwa polityka z prawdziwymi ludźmi. Wyprodukowano już prawie pięćdziesiąt sezonów programu, więc nawet jeśli nigdy go nie widziałeś, prawdopodobnie znasz jego założenia. W każdym razie w jednym z prawie pięćdziesięciu sezonów Survivor przeprowadzono eksperyment oparty na płci, w którym mężczyźni zmierzyli się z kobietami. Chociaż na początku obie drużyny były liczne, do finału dotarły tylko kobiety. Wszyscy mężczyźni zostali wyeliminowani. Wynik ten jest szczególnie zaskakujący, biorąc pod uwagę początek gry.
Na początku rywalizacji, kiedy mężczyźni i kobiety byli rozdzieleni, kobiety nie wygrały ani jednego konkursu. Właściwie to nie. Nie można powiedzieć, że nie wygrały. Nie były nawet bliskie zwycięstwa. To była prawdziwa rzeź. Mężczyźni niszczyli kobiety w każdym wyzwaniu, jakie stawiała gra. Co więcej, wioski, w których żyły obie drużyny, były zupełnie różne. Mężczyźni stworzyli system współpracy. Zbudowali schronienia, zorganizowali ogień i jedli dziczyznę. Żyli dość wygodnie, biorąc pod uwagę dość prymitywne warunki, w jakich się znaleźli. Z drugiej strony kobiety praktycznie skulone pod skałami, mokre i zmarznięte. Nie, nie miały umiejętności ani systemów, aby zbudować nawet jedną dziesiątą infrastruktury mężczyzn. Oczywiście im lepsze były warunki, tym łatwiej mężczyznom było utrzymać przewagę konkurencyjną. Biorąc to wszystko pod uwagę, jak mężczyźni przeszli od absolutnej dominacji do wyeliminowania z gry? Jak kobietom udało się dokonać tego zamachu stanu? To ciekawe pytanie. Zatrzymajcie teraz odcinek i spróbujcie to rozgryźć. Dobrze, więc tak to w zasadzie wyglądało. Kobietom szybko stało się jasne, że nie będą w stanie wygrać w bezpośredniej. Każda porażka kobiet oznaczała wyeliminowanie kolejnej z nich z gry. Zrozumiały, że ich dni są policzone i że będą musiały spróbować podkopać mężczyzn w jakiś inny sposób. Kobiety postanowiły więc zasiać niezgodę wśród mężczyzn. Zauważyły, że mimo iż mężczyźni byli silni i zręczni, ich siła i umiejętności nie były równomiernie rozłożone w grupie. W naturalny sposób wykształciła się hierarchia, a na szczyt wspięli się najzdolniejsi i najbardziej doświadczeni. Ci mężczyźni, których moglibyśmy nazwać alfa, byli odpowiedzialni za nieproporcjonalnie dużą część sukcesu zespołu. Świadomość tego faktu nie umknęła mężczyznom. Jednak nie wydawało się to nikomu przeszkadzać. Byli kolegami z drużyny i dążyli do wspólnego celu. Nie było nic złego w tym, że niektórzy mężczyźni mieli wyższy status niż inni, ponieważ w gospodarce tego społeczeństwa każdy miał swoje miejsce. Przypominało to trochę dobrze funkcjonującą drużynę sportową. Cała drużyna mogła uznać swoich najlepszych graczy za kapitanów, nie utrudniając im jednocześnie skutecznej współpracy. W rzeczywistości taka hierarchia prawdopodobnie zwiększa szanse na sukces drużyny, ponieważ funkcjonalnie wyposaża ona niektórych członków w funkcje wykonawcze, które mogą przyspieszyć podejmowanie decyzji i współpracę. Niemniej jednak kobiety były w stanie wywołać niezgodę w szeregach, zasiewając wątpliwości wśród mężczyzn o niższym statusie. Znajdowały różne preteksty, aby podważyć mężczyzn o niższym statusie i zasadniczo mówiły: rozumiemy, wygraliście, jesteśmy skończeni, a nasz czas tutaj jest ograniczony. Nie wygramy.
Ale zanim zaczniecie świętować, zastanówcie się, kto będzie następny, gdy nas już nie będzie. Myślicie, że pokonacie tych alfa, gdy tylko nas nie będzie? Wy będziecie następni na celowniku. My nie możemy pokonać tych facetów, ale bądźmy szczerzy, wy też nie możecie. Więc zawrzyjmy sojusz przeciwko alfa dla naszego wspólnego przetrwania. W pewnym sensie był to racjonalny argument. Jednak kobiety urozmaiciły tę ofertę kilkoma emocjonalnymi akcentami. Najpierw wykorzystały współczucie beta, wykorzystując ich współczucie. W niezwykły sposób pokazały swoje nieszczęście i bezradność, aby wywołać u mężczyzn chęć pomocy, co ostatecznie im się udało. Wkrótce beta samce dzieliły się jedzeniem i ogniem z kobietami, które były ich konkurentkami. Grając na męskich emocjach, kobiety zdołały stworzyć piątą kolumnę w wiosce mężczyzn, aby zapewnić sobie wsparcie, którego alfy raczej by im nie udzieliły. Po drugie, kobiety lekko flirtowały z beta i sugerowały możliwość nawiązania relacji w przyszłości. Jakby po usunięciu alf kobiety dawały do zrozumienia, że będą mogły wprowadzić się do wioski i zająć ich miejsce. A że to nie mogło być przyjemniejsze towarzystwo niż banda spoconych facetów, więc dzięki połączeniu strachu, litości i pożądania kobiety były w stanie przekonać grupę mężczyzn o niższym statusie do zdradzenia swoich kolegów o wyższym statusie. Początkowo poprzez potajemne sabotaże i złe intencje, a ostatecznie poprzez otwartą rebelię. Jednak w tym czasie kobiety i beta samce stanowiły większość, która była w stanie pozbyć się zagrażających mężczyzn o wyższym statusie. A kiedy wszyscy alfa zniknęli, zgadnijcie, co się stało. Pozostałe kobiety zerwały sojusz z beta i wyeliminowały każdego z nich z gry. W końcu nie byli już przydatni. Tak więc wynik, którego obawiali się beta i który zmotywował ich do zdradzenia kolegów z drużyny, był dokładnie tym, co nastąpiło w wyniku ich zdrady. I tak właśnie w ten sposób kobiety pokonały mężczyzn i wygrały grę. Nie mogły odnieść sukcesu w bezpośredniej rywalizacji. Przetrwały tylko dzięki manipulowaniu strachem, litością i pożądaniem, nastawiając mężczyzn o niższym statusie przeciwko mężczyznom o wyższym statusie. Całkiem sprytne, prawda? To jest moje najlepsze wyjaśnienie, dlaczego obecnie tak wielu mężczyzn beta zajmuje stanowiska władzy i autorytetu. Jest to etap procesu. Przez ostatnie kilka dekad zbieraliśmy głosy przeciwko samcom alfa. Było to możliwe tylko dlatego, że kobiety zdołały zawrzeć sojusz z mężczyznami o niższym statusie. Podobnie jak w serialu, osiągnięto to głównie poprzez manipulację emocjami, zwłaszcza poprzez pojęcia męskości i męskości. W tym samym czasie wszystkie cechy kojarzone z tradycyjną męskością, takie jak twardość, siła, stoicyzm i zostały przemianowane na toksyczne. Wrażliwi młodzi ludzie, którzy zazwyczaj wciąż poszukują swojej tożsamości i polegają w tym procesie, wychowywano w przekonaniu, że to, co czyni mężczyznę dobrym, zostało niemal w całości skonstruowane przez kobiety. Najwyraźniej widać to w języku zawstydzania, którego używają kobiety. Prawdziwy mężczyzna jest zawsze definiowany poprzez swoje relacje z kobietami, a nigdy poprzez relacje z samym sobą. To z kolei stworzyło pokolenia słabych, zagubionych mężczyzn, którzy stali się tacy, próbując dorównać koncepcji męskości sformułowanej przez kobiety. Jest prawdopodobne, że ta koncepcja, którą stworzyły kobiety, i pozwól, że zadam ci pytanie. Czy jest prawdopodobne, że ta koncepcja stworzona przez kobiety leży wyłącznie lub nawet przede wszystkim w najlepszym interesie mężczyzn, których dotyczy? Postaw się w ich sytuacji. Zapytaj kobiety, czy uważają, że tradycyjne modele kobiecości, które zostały w dużej mierze zdefiniowane przez mężczyzn, służą wyłącznie lub nawet przede wszystkim najlepszym interesom kobiet. Jak myślisz, jakby odpowiedziały? Ale my wierzyć, że kobiety są tak altruistycznie ślepe na siebie, że promowane przez nie definicje męskości i idealnego męskiego zachowania nie mają nic wspólnego z ich własnymi celami. W każdym razie kobietom udało się uwieść część mężczyzn, aby zdradzili swoich braci. Oznacza to, że zgodzili się z ich koncepcją, że tradycyjna męskość, z którą mogą nie być w stanie skutecznie konkurować, jest toksyczna i mizoginiczna w zamian za akceptację kobiet. Potrzeba ta jest tak głęboko zakorzeniona w tak wielu mężczyznach, że w wielu przypadkach nie da się jej odróżnić od ich własnej wartości. Takie dostosowanie nie tylko powoduje, że z każdym kolejnym pokoleniem jest coraz mniej samców alfa, ale także tworzy potężny blok wyborczy zdolny do usunięcia pozostałych samców alfa z pozycji władzy, wykorzystując do tego ideologicznie poparte inicjatywy polityczne. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ podobnie jak w programie Survivor, współczesna kobieta konkuruje z współczesnym mężczyzną. Minęły już czasy komplementarności, w których mężczyźni i kobiety funkcjonowali w oddzielnych orbitach. Współczesna kobieta jest męska i wybrała to, została do tego zmuszona lub została zachęcona, w zależności od punktu widzenia, do wkroczenia w historycznie męskie dziedziny życia społecznego i wywalczenia sobie tam miejsca. Chcą pieniędzy, władzy, statusu i uznania. Aby to osiągnąć, muszą pokonać mężczyzn, którzy również tego pragną. Problem polega na tym, że podobnie jak w programie Survivor, samce alfa są niezwykle trudne do pokonania w bezpośredniej rywalizacji. Nawet inni mężczyźni nie byli w stanie ich pokonać. Potrafi ich pokonać. Dlatego ci mężczyźni muszą zostać usunięci z gry, jeśli kobiety mają szansę zająć najwyższe stanowiska władzy i autorytetu. W ciągu ostatnich kilku dekad gra polegała na tym, aby wszystkie cechy i atrybuty kojarzone z tymi alfa mężczyznami stały się moralnie naganne. Moralnie naganne.
Osiągnięto to poprzez kontrolowanie narracji na temat tego, co czyni prawdziwego mężczyznę lub dobrego mężczyznę, a także w coraz większym stopniu poprzez moralizowanie zamaskowane jako język medyczny. Tylko najbardziej silni i nieprzyjemni mężczyźni są w stanie temu się oprzeć, zwłaszcza jeśli jest im to wpajane od najmłodszych lat, kiedy nie są jeszcze zdolni do krytycznego myślenia. W swoim zapale, by udowodnić, że nie są tacy jak inni faceci i zdobyć uznanie kobiet, które stało się nieodłącznym elementem ich poczucia własnej wartości, kobiety i mężczyźni o niższym statusie połączyli siły, aby pozbyć się samców alfa i wszystkiego, co reprezentują. I właśnie w tym miejscu znajdujemy się dzisiaj. Proces się rozpoczął, ale zakończony. Osiągnięcie zamierzonego celu zależy w dużej mierze od tego, czy mężczyźni o niższym statusie się obudzą. Przewincie taśmę do przodu, chłopaki. Kiedy wszyscy alfa znikną, co będzie dalej? Beta będą następni. Tak jak w serialu. Ci mężczyźni są przydatni kobietom tylko do czasu wyeliminowania samców alfa. Kobiety mogą i cały czas wygrywają z mężczyznami beta. Nie stanowią oni przeszkody w ich zwycięstwie. Ci mężczyźni spełnią swoją rolę. Podobnie jak mili faceci, którzy zapewniają utrzymanie, a potem zostają rozwiedzeni, gdy ich żony nie potrzebują już niczego od nich. Zostaną oni bezceremonialnie odrzuceni, gdy przestaną być przydatni. Nie popełnijcie błędu. Kobiety są w bezpośredniej konkurencji z mężczyznami. A jeśli nie możecie nie wygrać w bezpośredniej konfrontacji, musisz uciec się do taktyki partyzanckiej. To rozsądne. W końcu w miłości i na wojnie wszystkie chwyty są dozwolone. Czy kobiety będą miały lepiej, jeśli to one zajmą pozycję władzy i autorytetu, pozostaje kwestią otwartą. Jak pamiętacie z programu Survivor, ich wioska nie funkcjonowała zbyt dobrze i nie sądzę, myślę, że nigdy nie funkcjonowała dobrze. Nawet po tym, jak zajęły miejsca zwolnione przez wyeliminowanych samców alfa, brakowało im umiejętności i systemów, aby utrzymać społeczność, którą odziedziczyły. Jednak było to bez znaczenia, ponieważ gra zakończyła się, gdy wygrały. Nie miały powodu, aby myśleć o czymś więcej niż zdobycie najwyższej pozycji. Z drugiej strony, tak nie działa prawdziwy świat. Gra nie kończy się, gdy ktoś zostaje obdarzony władzą i autorytetem. W rzeczywistości dopiero się zaczyna. Moim zdaniem w interesie wszystkich mężczyzn i kobiet leży, aby rządami kierowali najkompetentniejsi i najzdolniejsi ludzie, kimkolwiek by nie byli. Kiedy tak się dzieje, wszystko zazwyczaj działa i każdy ma swoje miejsce. Nie jest to system idealny. Nic nie jest idealne, ale z pewnością jest lepszy od alternatyw. Co o tym sądzisz? Czy pasuje to do twoich doświadczeń? Daj znać w komentarzach poniżej. Prześlij ten odcinek komuś, kto twoim zdaniem może skorzystać z jego przesłania, ponieważ to właśnie takie rekomendacje pomagają rozwijać ten kanał.